Jezu, jak uwielbiam śpiewać tego Tobiego. Coś tam czas, <laughs> już nie pamiętam, dobra. O, Natural Disaster, Survival. Stickmaster Luke. Wow! Nie, prawdziwie. Ej, patrz! Ja gram. Patrz! Ej, what the... Oh my god! Oh my god, ja wyszłem na schodach, jak nawet mi zasłonił ekran, XD. Chodziło o to, że nie wiem co, dobra. 97 survivalsów, oh my god. 400. No kurde, ludzie się wsadzają w drogę w ogóle. WGL, ja idę może tutaj. Idę na dno. Co? O nie. Ja mam taką teraz małą klawiaturkę na telefonie. Oh my god. Oh my fucking god. Oh my god, jakie tam jest cudowne tornado. O ile survivorsów, na serio. Surf Central. O, tu już widzę, że tu jest Surf Central. Ej, co? Czekaj.
No! <laughs> I zginąłem nie za jeden. <laughs> Oh my god. <laughs> Oh, <laughs> oh my. <laughs> O Jezu. Jeden meteoryt trafił i już zginąłem. What the heck? No thanks.